Gmina Szaflary nie tylko podejmuje przyszłościowe inwestycje, ale i dba o swoje historyczne korzenie. Dowiódł tego ambitny i duży projekt realizowany we współpracy ze słowacką gminą Spiska Teplica. Jego spektakularne efekty to przepięknie zrewitalizowana zabytkowa szaflarska wikarówka i rozciągający się za kościołem historyczno-przyrodniczy Park Cysterski. O potrzebie remontu starej wikarówki w Szaflarach mówiło się od dawna, jednak znaczące dofinansowanie tej kosztownej inwestycji z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego pozwolił zdobyć dopiero transgraniczny projekt pod hasłem Cystersi pod Tatrami. Wspólne korzenie i wspólna przyszłość Szaflar i Spiskiej Teplicy.
Pomysł pojawił się w dwa tysiące piętnastym roku z ówczesnym księdzem proboszczem Andrzejem Kamińskim. Rozmawialiśmy na temat zdewastowanego budynku starej wikarówki oraz zagospodarowania placu przykościelnym. Dlatego też po naszych rozmowach, po, po, po rozmowach potem z mieszkańcami postanowiliśmy, aby gmina Szaflary, został użyczony gminie Szaflary właśnie ten teren i ten budynek. Następnie złożyliśmy wniosek o dofinansowanie i faktycznie po znalezieniu partnera słowackiego, okazuje się również związanego z, z zakonem cystersów, złożyliśmy wspólny projekt do programu Interreg pięć A Polska-Słowacja. Otrzymaliśmy dofinansowanie. Po otrzymaniu dofinansowania, też oczywiście z perturbacjami, ponieważ nie było to tak aż bardzo łatwe, listy, listy oczekujące, listy rezerwowe. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku otrzymaliśmy informację, że możemy realizować projekt, dlatego też bardzo szybko wzięliśmy, przystąpiliśmy do przetargów, do realizacji całego projektu. U nas na naszym terenie w Szaflarach właśnie został zrekonstruowany, odnowiony cały budynek starej wikarówki i jest to teraz miejsce, pracownia tradycji dziedzictwa, w którego będziemy przedstawiać cały początek tak naprawdę osadnictwa na naszych terenach chrześcijaństwa, które tutaj powstawało.
Park Cysterski z fantastyczną fontanną, jakiej mogłyby szaflarskiej gminie pozazdrościć wielkie miasta, to natomiast marzenie lokalnej społeczności, które jeszcze niedawno zdawało się nierealne. Otwarcie i wikarówki w nowej odsłonie, i Parku Cysterskiego stało się dla mieszkańców prezentem na święto niepodległości. Oba wielkie otwarcia poprzedziło seminarium naukowe pod tytułem identycznym z hasłem projektu. Z udziałem ludzi świata nauki w stylowych pomieszczeniach odrestaurowanego obiektu. Gości przybyło wielu i zacnych, tematyka była bowiem ciekawa, a prelegenci reprezentowali nie tylko świat nauki polskiej i słowackiej, ale też sam zakon cysterski. Zakon, który wywarł tak wielki wpływ na Europę i nasze europejskie dziedzictwo. W zabytkowej wikarówce, którą poświęcił opat zakonu cystersów w Szczyrzycu, ojciec Szymon Warciak, miejsce znalazła między innymi pracownia tradycji i dziedzictwa.
Zakon cystersów powstał dziewięćset lat temu w Burgundii We Francji, dokładnie dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćdziesiątego ósmego roku grupa dwudziestu mnichów z opatem Robertem na czele opuściła benedyktyński klasztor Molesme i udała się do odludnej, lesistej okolicy pośród francuskich wzniesień. Tam z dala od gwaru wielkiego świata, na łonie przyrody, zakonnicy pragnęli oddać się pracy fizycznej i ascezie, a więc głównym hasłom benedyktyńskim według zasady, według reguły, według słynnej sentencji średniowiecznej ora et labora, módl się i pracuj. Ym, Cystersi mają za założycieli trzech, y, trzy, trzy osoby. Y, świętego Roberta, świętego Alberyka i świętego Stefana.
Obie projektowe inwestycje przypominają wielkie dziedzictwo zakonu cystersów, dzięki któremu w najstarszej wsi Podhala, pierwsza wzmianka o szaflarskim grodzie pochodzi bowiem z tysiąc dwieście pięćdziesiątego drugiego roku, w połowie czternastego wieku erygowano parafię, a zachowanym materialnym świadectwem cysterskiego kultu maryjnego jest wyjątkowej urody gotycka figura Madonny Szaflarskiej z roku tysiąc trzysta osiemdziesiątego.
Od tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku, od śmierci ostatniego cystersa, proboszcza ludźmierskiego Onufrego Tobiaszewskiego, cystersów na Podhalu już nie ma. Jak zanotował w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku przeor szczyrzycki Wincenty Kolor, pozostały wtedy pomnik działalności cystersów w Dolinie Podtatrzańskiej został modrzewiowy kościółek pocysterski i zastąpiono go murowanym. Ojciec Kolor wtedy z bólem serca wraz z tymi wydarzeniami, y, opisał, że zniknął wtedy ostatni ślad działalności naszych ojców w Dolinie Nowotarskiej. My dzisiaj jako następcy cystersów, a zarówno kontynuatorzy tradycji cysterskiej, cieszymy się, że pamięć o dziedzictwie cysterskim i mozolnej pracy naszych poprzedników na Podhalu nie zginęła, ale trwa.
Historia cystersów przybyłych na ziemię polskie z Francji przypomina, że to im zawdzięczamy kulturę agrarną z trójpolówką, hodowlę polskiego bydła czerwonego, sprowadzenie karpia, także sztukę kopiowania ksiąg. Wykłady pokazały, że cysterska duchowość i reguła zakonna były inspiracją dla kolejnych pokoleń, a mozolna praca braci w białych habitach kładła podwaliny zachodniej cywilizacji na naszych ziemiach, również na Podhalu. Dotyczy to także rozwoju medycyny i sztuki. Figury Madonn ludźmierskiej i szaflarskiej, odnowionej i zakonserwowanej przez miejscowego artystę Marka Szalę, znalazły się bowiem u nas za sprawą cystersów. Trzy dni po konferencji w Wikarówce nastąpiło natomiast huczne otwarcie i poświęcenie Parku Cysterskiego.
Park Cysterski to powstał w miejsce tak zwanych błoń szaflarzańskich.
Będzie to miejsce wspólnych spotkań, będzie to miejsce też, gdzie będzie można przy, podczas różnych imprez plenerowych poznawać całą historię tak naprawdę całego Podhala, bo od, od tego miejsca to się wszystko zaczęło, dlatego też dla nas jest tak, tak bardzo ważne, cenne i chcemy to jak najbardziej przedstawiać mieszkańcom oraz wszystkim osobom nas odwiedzających.
Mimo zimnej i deszczowej aury, festyn, oczywiście też cysterski, przyciągnął tłum mieszkańców i gości. Wydarzenie uświetnił multimedialny laserowy pokaz fontan, fantastyczny plenerowy spektakl z udziałem wody, obrazów, kolorów, świateł i muzyki. Była to artystyczna opowieść o wspólnych dziejach zakonu cystersów i Szaflar.
W tysiąc dwieście trzydziestym czwartym roku zostało, cystersi przybyli na nasze tereny, czyli to w tym momencie mówimy o Ludźmierzu. Następnie w Szaflarach założyli swój pierwszy kościół i w, w, tak naprawdę przez wiele wieków na naszych terenach sprawowali właśnie posługę kapłańską.
Park ma przypominać o ich obecności na terenie Szaflar przed blisko ośmiuset laty, ma być enklawą sprzyjającą modlitwie, skupieniu, wypoczynkowi.
Takie miejsca y, są bardzo potrzebne każdemu z nas. I wiecie dobrze, że Pan Jezus wielokrotnie y, udawał się w miejsca pełne roślinności, y, w miejsca, na których się modlił y, na osobności albo z uczniami. Chociażby kiedy poszedł prosto po ostatniej wieczerzy do Ogrójca, do ogrodu oliwnego. Takie miejsce pełne zieleni sprzyja modlitwie, sprzyja refleksji. I myślę, że w takim duchu budowaliście to piękne miejsce, które dzisiaj cieszy nasze oczy.
Na pewno takim ważnym momentem, który zapoczątkował funkcjonowanie, życie tej społeczności, to jest właśnie działalność cystersów. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję, że dzisiaj ojciec przeor jest razem z nami. Dziękuję panu wójtowi za piękną inicjatywę, która łączy teraźniejszość i przeszłość również i z tymi perspektywami związanymi z waszym rozwojem. Muszę śmiało powiedzieć, że w ostatnim czasie gmina Szaflary jest tą gminą, która wybija się niejako na niepodległość i jej działania są widoczne w całym regionie. Chcę wam, chcę wam bardzo serdecznie tego pogratulować.
Epicki historyczny spektakl przedstawiający początki zakonu cystersów na podhalańskiej ziemi przygotowała wraz z dziećmi i mieszkańcami gminy siostra zakonna Ernesta Janeczko ze Zgromadzenia Zakonnego Sióstr imienia Jezus, która prowadzi amatorską grupę teatralną. Kolejne sceny opowiadały o przybyciu cystersów na tak zwane terytorium Ludemir, darowane im przez Teodora Gryfitę w tysiąc dwieście trzydziestym czwartym roku, pokazywały trud zagospodarowania bezludnej ziemi, początki osadnictwa na tym terenie i rodzący się kult Matki Bożej. Feretron Matki Bożej Szaflarskiej wniosły na scenę gospodynie w epokowych strojach. W duchowości i charyzmacie cystersów woda ze swoją bogatą symboliką odgrywa kluczową rolę. Ona też o zmroku przy dźwięku chorałów gregoriańskich trysnęła z parkowych kaskad, strumieni i fontan.
Woda to cztery strumienie apokalipsy. Woda to strumień w dolinie, szepczący modlitwę cystersów. Woda to nurt historii, w którym zanurzone są nasze dzieje na przestrzeni wieków. Wsłuchajcie się w dźwięk wody, która opowie wam, skąd przychodzimy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy.
Spektakl przypominał kolejne ważne daty w dziejach zakonu cystersów na świecie, na ziemiach polskich i na obszarze Podhala, także nierozerwalny związek historii zakonu z historią Szaflar.
Od dawnych lat, kiedy cystersi już opuścili Szaflary, przenieśli się do Strzyżyca i tam kontynuowali swój, swoje tradycje, swoje dziedzictwo. Natomiast faktycznie po tych wielu latach udało nam się wspólnie z opatem Szymonem Warciakiem z opactwa w Strzyżycu tą historię przywrócić naszym mieszkańcom i tak naprawdę tą historię opowiadamy w naszym parku oraz w odrestaurowanej Wikarówce.
Gromkie brawa nagrodziły widowiskowy finał w postaci monumentalnej kaskady i laserowej iluminacji przestrzeni parku. Potem mieszkańcy i goście mogli się raczyć specjałami, które przygotowały panie z koła gospodyń wiejskich Szaflary, zdobywczynie pierwszego miejsca w kulinarnym konkursie Bitwa Regionów oraz gospodynie ze wszystkich kół na terenie gminy. A cysterski projekt trwale i pięknie zapisze się w jej annałach.